Cześć, witajcie. W tym odcinku pokażę, jak wam zachować viewModel komendą, nie jakimiś plikami. Zmienianiem komenda. Komenda brzmi viewModel response zero. Reset response, nie przeczytam tego. Yy, No, trzeba ustawić to na zero, normalnie jest na dwa i dzięki temu na przykład teraz mam, widać, że tam nie wszędzie zero, to jest dwa minus dwa, więc F O V też mam inny wie. Nie powinien się zazwyczaj się nie zapisuje, jak się wyjdzie z C S-a. Ale teraz, jak wyłączy się i włączy się od nowa, będę miał zapisane dzięki tej komendzie. W najprostszy sposób, trwa on kilka sekund i macie zapisany viewModel. Teraz tu się włączy C S i będzie wszystko ok. Patrzcie. ViewModel i jest normalnie. No to dajcie suba, lajka, no i oglądajcie te filmy, żeby YouTube je rozpromował. Mi się wydaje, że robię dobre poradniki i inne tego typu filmy. Jak na nowego youtubera. To żegnajcie.